Onet Audio.
Wszystko żeśmy to wiedzieli. Znaczy Jarosław, Jarosław Gowin miał przyjść z bombą na te posiedzenia, przynajmniej takie były zapowiedzi.
Nie padło tam nic nowego.
Yy, zapowiedzi yy, polityków. No, przyszedł trochę z tą samą historią, którą już yy, znamy. Yy, Wątki, które były dla mnie nowe, to na przykład spotkanie Jarosława Gowina z osobą, która go ostrzegała o tym, że są jakieś działania wymierzone przeciwko niemu.
Z funkcjonariuszem służb specjalnych.
No i widzisz, i to bardzo ciekawy wątek jest. Tylko że Jarosław Gowin, nie wiem z jakiego powodu, ja podejrzewam, że również dlatego, żeby chronić osobę, z którą się spotkał, cały czas powtarzał, że on tej osoby nie znał wcześniej, że on nie wie, kto to był, że dostał es em es a, że nie kontaktował się z tą osobą wcześniej. I nagle jesteśmy w sytuacji, w której wicepremier mówi, spotkałem się z człowiekiem, który przedstawia mi się jako przedstawiciel służb i z nim rozmawiałem, on mi przekazał informację, ale nie mamy żadnego dowodu na to, że to był przedstawiciel służb. I tutaj politycy Prawa i Sprawiedliwości wykorzystali to naprawdę tak, jak powinni wykorzystać. Znaczy politycznie, wciąż to jest moja ocena polityczna. Oni go przepytywali w sposób...
No ale było tam kilka takich zręcznych piłek, kiedy któryś z pisowców chciał go przycisnąć, że czy powinien się spotykać na gruncie prywatnym, w, w prywatnym mieszkaniu właśnie z tym funkcjonariuszem służb, na co Gowin mówi, że z Jarosławem Kaczyńskim też się, czy, czy, czy z Michałem Kamińskim, czy, czy z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem.
Tak. Tak, dlatego, że kawiarnie były wtedy zamknięte po prostu i to i nie można się było inaczej.
Tak, powiedział, że z Jarosławem Kaczyńskim też się wielokrotnie spotykałem.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Ale wiesz co, ale padło tam kilka istotnych rzeczy, bo Gowin powiedział tak, że było zastraszanie dymisją wiceminister Iwony Michałek, jeśli nie zagłosuje za wyborami.
Mhm.
Nagabywanie rodziny Michała Wypija, zatrudnionej w administracji, żeby wpłynęli na posła, żeby głosował za wyborami kopertowymi. Szukanie haków na Gowina i jego syna. Sprawdzane były bardzo mocno i wnikliwie biznesy syna Gowina.
Biznesy, syna.
Szukano jakichś dotacji z N C B R u, który nadzorował Gowin jako minister nauki. Nic nie znaleziono. No i straszenie zarzutami prokuratorskimi szefa gabinetu Gowina Jana Strzeżka. Pytanie jest takie, jaki obraz tej władzy się wyłania z tych zeznań? Bo ja trochę jak słuchałam tego, to miałam wrażenie, jakby to były jakieś porachunki mafijne.
Renata, ja cię chyba odeślę do archiwum Newsweeka, to sobie poczytaj, jaki obraz władzy się tutaj...
Ale ja sama, moja droga, opisywałam to, jak...
Yy, ale no właśnie, to więc nie wiem, może nie pamiętasz własnych tekstów.
I, I pamiętam, jak, wiesz, śledztwa prokuratorskie były prowadzone miesiącami przez prokuraturę Ziobry, żeby mieć haki na Morawieckiego.
Oczywiście żartuję, ale, ale to jest, znaczy...
Śledztwa, które dawno powinny być umorzone
Renata, rok dwa tysiące osiemnasty. Rok dwa tysiące osiemnasty, wybory samorządowe. Wybory samorządowe na Śląsku, które wygrywa Koalicja Obywatelska jednym głosem. Ma jednego radnego więcej. Na Śląsk leci Michał Dworczyk.
samolotem rządowym.
Z samolotem rządowym, z teczką pod pachą.
Pan płaci, pani płaci, społeczeństwo.
Radny Kałuża zmienia front, przechodzi ze strony koalicji na stronę Prawa i Sprawiedliwości. Sejmik Śląski przechodzi na, na, na własność pod zarząd komisaryczny Prawa i Sprawiedliwości i bezpartyjnych samorządowców.
To samo na Dolnym Śląsku.
I to jest przykład, który wszyscy podają zawsze jako y, opus, y, jako y, takie typowe działanie.
Mhm. Modus operandi PiSu.
Mo, właśnie, widzisz, literki mi się przestawiły i się zapętliłam. E, Prawa i Sprawiedliwości. I dokładnie to się wydarzyło również w przypadku e, Gowina, Porozumienia i e, całej tej historii. Nie mówię, że Michał Dworczyk oczywiście, skąd, panie ministrze. E, Politycy Prawa i Sprawiedliwości dostali zadanie przeciągnięcia, zaszantażowania, przekonania wszelkimi metodami kolegów z Porozumienia, żeby porzucili Gowina. I te metody to nie są metody, hej, no chodź, co tam będziesz siedział. To są metody gangsterskie. One zawsze takie były. Tylko tutaj im się w sumie udało, bo rozebrali to Porozumienie Jarosława Gowina na części. Jarosław Gowin powiedział tam również w czasie y, tych zeznań y, takie zdanie. Doskonale zdawałem sobie sprawę, że Jarosław Kaczyński mi tego nie wybaczy. Doskonale sobie zdawałem sprawę, że całą tę historię przypłacę.
Że nawet Kaczyński mu powiedział, a co ty myślałeś, że ja ci to zapomnę?
Tak. Tak. A co ty myślisz, że ja ci odpuszczę? Nie. I Jarosław Gowin mówi, wiedziałem, że on mi tego nie zapomni. I doskonale zdawał sobie sprawę, że w tym momencie zaczyna się koniec jego kariery politycznej. Dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość takie metody po prostu rozumie, stosuje, ma je w swoim katalogu oferty dla y, partnerów.
Ale wiesz, mnie zaskoczyła, mnie zaskoczyła jednak ta solidarność Ziobry wobec Gowina, bo jeśli to jest prawda, co zeznał Gowin, czyli że Ziobro powiedział mu, że odmówił szukania haków na niego, to znaczy, że, że między tymi maluchami koalicyjnymi była jakaś solidarność.
No. Mhm. A wiesz dlaczego? Bo to, bo to są również historie, które ja pamiętam z tamtego czasu, które słyszałam od polityków i Porozumienia, i Solidarnej wówczas Polski. Yy, I po części Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego, że Ziobro nie wiedział, co z nim dalej wtedy. On nie miał zielonego pojęcia. Po pierwsze, okazało się, że może na swoich ludzi liczyć do ostatniego momentu. Znaczy Jarosław Gowin, tak, Jarosław Gowin miał ludzi, którzy po prostu zdradzili go, znaczy w pięć sekund.
Że to jest bardzo zdyscyplinowana drużyna i że oni się nie dadzą rozebrać tak jak Gowinowcy. Tak.
W ogóle na pierwszy zakręt, dziękuję, do widzenia, wysiadamy, przesiadamy się do Adama Bielana, czyli do Prawa i Sprawiedliwości.
Na pierwszym zakręcie. Innego autobusu. Tak.
Okazało się po różnych zabiegach również Prawa i Sprawiedliwości pod adresem polityków Solidarnej Polski, że Ziobro może na swoich ludzi liczyć absolutnie jak na Zawiszę. Znaczy nikt go tam nie zdradzi. Ale on tego jeszcze wtedy nie wiedział. On wiedział, że jeśli Gowin polegnie, to on będzie następny.
Następna.
Że jeśli Jarosław Kaczyński pożre Gowina, rozdrapie go na kawałki, odbierze mu wszystko, to następ- w następnym rozdaniu rzuci się na Ziobrę. I Ziobro dlatego nie zgodził się współpracować w sprawie Gowina. Co prawda miał świadomość wtedy, Że on też to może przypłacić, ale liczył trochę na to, że Jarosław Kaczyński skupi się na tym rozbieraniu Porozumienia, na tej zemście na Gowinie, trochę odłoży go sobie na później, a później będzie już za późno. I pamiętasz doskonale, państwo też, nasi wierni słuchacze Stanu Wyjątkowego na pewno, jak przed y, rejestracją list tak naprawdę do czerwca, lipca nie było jasne, czy ludzie Ziobry znajdą się na listach Prawa i Sprawiedliwości. Tamte
Kaczyński bardzo długo trzymał Ziobrę w stanie niepewności.
cały czas to trwały, te y, dogadywanie tych list i tak dalej. Y, ale, ale właśnie dlatego, że y, Ziobro postawił się wtedy Kaczyńskiemu, właśnie dlatego, że wtedy związał również tych swoich ludzi ze sobą, Kaczyński już nie miał czasu na to, żeby ich rozebrać.
Jakie miejsca dostaną, czy będą mogli wejść do parlamentu. On próbował, próbował to robić w czasie tych wyborów kopertowych, ale jednak Ziobro był sprytniejszy od Gowina, bo Ziobro, ta jego drużyna to są ludzie, którzy wszystko zawdzięczają jemu.
Oczywiście.
To są ludzie, którzy tak naprawdę bez Ziobry w polityce by ich nie było. Więc no, Gowin miał bardziej doświadczone osoby, więcej takich osób, które coś tam znaczyły samodzielnie w polityce, jak choćby Jadwiga Emilewicz. Natomiast ci młodzi posłowie Ziobry, no to były osoby, które absolutnie jemu zawdzięczały wszystko, karne, wobec niego lojalne. No i to ostatecznie się Ziobrze opłaciło.
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.